Witajcie. Na dzisiaj przygotowałam dla Was prosty wzór warkoczowy. Jak widzicie, małe warkoczyki są to. Wzór, który składa się z 4 rzędów tylko. I w trakcie dziergania zobaczycie same, że on jest naprawdę bardzo, bardzo łatwy, bardzo łatwo i szybko się go dzierga. Tutaj mam na tym przykładzie dla Was dwa raporty na szerokość przerobione. To jest jego prawa strona, tak wygląda lewa strona, a więc bardzo fajnie wyglądać na przykład będzie, jeżeli będziecie sweterek rozpinany, dziergać po bokach tylko, a plecy na przykład tylko tym wzorem ściągaczowym, tak jak tu jest pomiędzy tymi warkoczami. <clears throat> Moi drodzy, serdecznie Wam dziękuję za Wasze lajki. One mi naprawdę bardzo, bardzo pomagają w rozbudowie mojego kanału. Bardzo się cieszę z każdego Waszego komentarza i jak tylko macie pytania i ja jestem w stanie na nie odpowiedzieć, to na pewno będę to robiła. A więc rozpoczynamy zaraz dzierganie. Pokażę Wam tylko szybciutko jeszcze szkic. Zobaczcie, tutaj macie na tym szkicu liczba oczek podzielna przez 19, a więc to, co jest tutaj w tym czerwonym kwadraciku. Na wysokość są 4 rzędy lub 4 okrążenia. Jeżeli dziergacie w rzędach, to znaczy na dwóch drutach, to macie tą liczbę oczek podzielną przez 19, nabieracie tyle, ile potrzebujecie raportów, plus 7 oczek dla symetrii, plus 2 oczka brzegowe, które tutaj nie są zaznaczone. Jeżeli robicie w okrążeniach, to nie macie tych oczek dla symetrii. Mamy prawe oczka na niebiesko i czarne na, to są nasze lewe oczka. I tutaj te warkoczyki, które Wam pokażę w trakcie dziergania, jak je robić. Na drucie mam 19 oczek na jeden raport, plus 7 oczek dla symetrii, plus 2 oczka brzegowe. Rozpoczynamy pierwszy rząd. Pierwsze oczko brzegowe zdejmuję, nie przerabiam. Następnie mamy 7 razy, robimy oczka tak jak wzorem ściągaczowym, to znaczy jedno prawe, jedno lewe, jedno prawe, lewe, prawe, lewe i prawe.
2, 4, 6, 7. Następnie mamy dwa oczka lewe. Pierwsze i drugie. I teraz potrzebujecie wasz drut do robienia warkocza. I tak, bierzecie jedno oczko na drut pomocniczy i zostawiacie to oczko przed waszą robótką. Kolejne trzy oczka, które macie na lewym drucie roboczym, przerabiacie na prawo, a następnie to oczko z drutu pomocniczego również przerabiacie na prawo. I powtarzacie jeszcze raz. Jedno oczko kładziecie na drucie pomocniczym przed robótką, kolejne trzy oczka z lewego drutu przerabiacie na prawo, a następnie to oczko z drutu pomocniczego również przerabiacie na prawo. Po tym warkoczu drugim mamy dwa oczka lewe. Powtarzacie wasze raporty. Po ostatnim raporcie znowu robicie dla symetrii 7 oczek ściegiem ściągaczowym. I ostatnie oczko przerabiam na lewo, to jest oczko brzegowe. Odwracacie waszą robótkę i drugi rząd, jak również czwarty, parzyste, przerabiacie tak, jak oczka wam schodzą z drutu. Jak robiłyście w pierwszym rzędzie na przykład prawe oczko, to one tutaj ono będzie schodziło wam jako lewe. Natomiast lewe schodzi wam z drutu jako prawe. W okrążeniach, jeżeli robicie w pierwszym okrążeniu prawe oczko, to w drugim okrążeniu one schodzi z drutu jako prawe. Lewe schodzi z drutu jako lewe. I tak do końca przerabiacie wasze oczka, tak jak one leżą na drucie. I ostatnie oczko brzegowe przerabiamy na lewo. Odwracamy naszą robótkę i jesteśmy w trzecim rzędzie, czy w trzecim okrążeniu, jeżeli robicie w okrążeniach. Oczko brzegowe zdejmujecie i robicie 7 oczek ściegiem ściągaczowym. To znaczy jedno prawe, jedno lewe, jedno prawe i tak dalej. 7 razy. Następnie mamy dwa oczka lewe, raz i dwa. Dwa oczka prawe.
Następnie bierzecie jedno oczko na drut pomocniczy i zostawiacie przed robótką. Kolejne 3 oczka, które są na lewym waszym drucie, przerabiacie oczywiście pojedynczo na prawo, a następnie to oczko z drutu pomocniczego również przerabiacie na prawo. Po tym warkoczu mamy 2 oczka prawe i 2 lewe. Po ostatnim waszym raporcie znowu robicie 7 oczek dla symetrii. Odwracacie waszą robótkę i jesteście w ostatnim, czwartym rzędzie, czy w czwartym okrążeniu. I tutaj również przerabiacie tak, jak wam schodzą oczka z drutu. I tak, jak przerobicie ten czwarty rząd, odwracacie robótkę i znowu rozpoczynacie od pierwszego rzędu do czwartego. To wszystko, moi drodzy, na dzisiaj. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za to, że znowu gościliście na moim kanale. Już dzisiaj zapraszam na kolejne moje wideo, które w tym tygodniu jeszcze nakręcę dla Was. I życzę Wam miłego dnia. Zostańcie zdrowi. Do usłyszenia. Cześć.